Königin Katharina Stift w Stuttgarcie jest chyba jedyną szkołą w Niemczech, która może spojrzeć wstecz na 22-letnią muzyczną partnerską wymianę z polską szkołą. Jak każdego roku również w październiku 2010 roku miało miejsce tygodniowe spotkanie Polskiej Orkiestry Szkolnej i niemieckiego chóru szkolnego. W centrum uwagi była muzyka, ale również intensywne spotkania osobiste oraz zwiedzanie zabytków stolicy Badenii-Württembergii. Towarzyszcie nam w ciągu najbliższych minut w tym pełnym wydarzeń tygodniu. Po prawie 1000 kilometrach podróży autobusem z Krakowa do Stuttgartu przybyło w dobrych nastrojach 38 polskich uczniów z towarzyszącymi nauczycielami do Königin Katharina Stift. Mała przekąska, nie mogło oczywiście zabraknąć szwabskich precli z masłem, przyjaźne powitanie przez nowego dyrektora szkoły, Christopha Martina, oraz organizatorów i opiekunów, a potem prosto do goszczących rodzin, żeby szybko nadrobić zaległą noc i naładować rozładowane akumulatory. Dzisiaj przez cały dzień dla wszystkich biorących udział uczniów odbywają się próby w dużej sali gimnastycznej szkoły. W programie jest sławna Gloria Antonio Vivaldiego dla chóru, solistów i orkiestry. Dokładnie opracowany plan oddzielnych i wspólnych prób pozwala wszystkim uczestnikom robić postępy. Najpierw czas na orkiestrę. Tempo, frazowanie, ustalenie pociągnięć smyczków, wspólna gra. Dużo jest do zrobienia.
Dobry nastrój, oczekiwanie, ale też zmaganie się z muzycznymi detalami charakteryzują próbę. Wspólne muzykowanie wywołuje na nowo poczucie wspólnoty. Zespoły coraz bardziej się zgrywają, słychać postępy. Wspólne wieczorne wyjścia polskich i niemieckich uczniów, zaproszenia i spotkania niemieckich i polskich nauczycieli harmonijnie dopełniają program pobytu. Znowu dzień prób w sali gimnastycznej. Oprócz dyrygenta ze Stuttgartu Enrico Trummera nad szczegółami interpretacyjnymi ze swoją znakomitą orkiestrą kameralną pracuje polski dyrygent Piotr Sułkowski. Powoli napięcie wzrasta. Wszystkie próby odbywają się już w miejscu przeznaczenia. Pięknej katedrze świętego Eberharda w Stuttgarcie. Akustyka, jak również nowoczesna ujmująca architektura tego kościoła są dodatkową zachętą. Udane próby muzyczne wymagają dobrze funkcjonującej koordynacji. Sprawny przebieg tego tygodniowego spotkania w dużej mierze możliwy był dzięki elastycznej, doskonałej organizacji szkoły Königin Katharina Stift.
Po intensywnych przedpołudniowych próbach wszystkich zespołów interesujące zwiedzanie miasta po południu było dla polskich gości miłym urozmaiceniem. Nadszedł czas. Kościół jest wypełniony. Powitalne przemówienie dyrektora szkoły Christopha Martina nawiązuje do koncertu w ramach partnerskiej wymiany i pierwsza część koncertu może się rozpocząć. Pod batutą swojego mistrzowskiego dyrygenta Piotra Sułkowskiego Polska Orkiestra Młodzieżowa prezentuje fragmenty ze swojego repertuaru koncertowego, który ukazuje niewiarygodnie profesjonalne wyszkolenie i kulturę gry. Utwory wywołują wśród publiczności burzę oklasków. Kiedy słyszano taką orkiestrę szkolną?
Druga część jest efektem współpracy naszego muzycznego partnerstwa. Orkiestra, trzy solistki i wreszcie duży chór szkolny Königin Katharina Stift. Również słynna Gloria Vivaldiego pod batutą miejscowego dyrygenta i nauczyciela muzyki Enrico Trummera zachwyca publiczność w kościele świętego Eberharda. Chór śpiewa pewnie intonacyjnie, z temperamentem, jest stonowany dynamicznie, pewny w trudnych fragmentach polifonicznych. Również orkiestra gra teraz z porywającym barokowym drive'em, który świadczy o fachowej pracy podczas prób. Porywające przedstawienie zespołów dwóch narodów, które publiczność zwalnia dopiero po dalszych bisach. Zaraz po koncercie w dużej sali gimnastycznej ma miejsce wspólne świętowanie. Radosny nastrój po koncercie, wesołe, ożywione rozmowy, delektowanie się pysznościami zimnego bufetu. Również w dniu wyjazdu naszych gości do domu raz jeszcze przeżyjemy coś ciekawego. Zgodnie z mottem, po koncercie jest równocześnie przed koncertem. Podobnie jak w ubiegłych latach Orkiestra Liceum Fryderyka Chopina w Krakowie oraz soliści i zespoły kameralne dają koncert w sali koncertowej Cusanus House w Birkach. W wypełnionej sali koncertowej uczniowie oczarują raz jeszcze publiczność fantastycznymi występami muzycznymi.
Es waren wunderbare Eindrücke, herrliche Erfahrungen, beeindruckende Erlebnisse und es verlangt nach mehr, nach Wiederholung.
Po powrocie do Katharina Stift czeka już na gości przed długą podróżą miły pożegnalny bufet. Znowu podczas tegorocznego tygodniowego spotkania dwa zespoły zgrały się w jedną muzyczną całość. Ale również osobiste kontakty pomiędzy młodymi ludźmi dwóch narodowości umożliwiły w nieporównywalny sposób porozumienie między narodami i stały się niezapomnianym przeżyciem. Już teraz cieszymy się, gdy w październiku 2011 roku znowu będzie można powiedzieć: muzyka nie zna granic. Tym razem w starym, wspaniałym polskim królewskim mieście Krakowie.